Cześć wszystkim, jestem Julienne z Filipin i witam na moim kanale. Dla tych, którzy są nowi na moim kanale, jestem Filipinką, przeprowadziłam się do Polski cztery lata temu i teraz mieszkam w pięknym, wspaniałym mieście Toruniu. Kocham to miasto, to mój drugi dom. Zapraszam na mój mały film Letni dzień w Polsce, bez planu, tylko chwile i atmosfera. Lubię zaczynać dzień od kawy, więc witajcie w mojej kuchni. Tu powstaje dużo dobrego jedzenia. Spędzam tu mnóstwo czasu, bo naprawdę uwielbiam gotować i próbować nowych smaków. Tutaj zaczyna się cała moja energia na dziś. Świeża kawa. Jej aromat budzi mnie do życia i od razu poprawia humor. Nie ma lepszego startu dnia. Czas na mleko. To moment, kiedy kawa staje się idealna, kremowa i pachnąca. Nie potrzebuję cukru, jej smak jest wystarczająco pyszny i daje mi energię na cały dzień. To mój dzisiejszy strój. Nadal jest gorąco, więc to mój letni look. Jeśli oglądacie moje filmy już od jakiegoś czasu, to wiecie, że ten top jest zrobiony przeze mnie ręcznie na szydełku. A spódnica tak naprawdę jest sukienką, ale lubię być kreatywna w modzie i zmieniać rzeczy według własnego stylu. Tak prezentuje się mój dzisiejszy look. Uwielbiam łączyć kolory i dodatki, żeby mój strój był wyjątkowy i jestem dumna, że mogę nosić coś, co sama stworzyłam. Naprawdę lubię takie gorące dni, a szczególnie spacerować po pięknym centrum Torunia. Cieszę się słońcem i podziwiam urok miasta. Ostatnio dostaję dużo komplementów na temat mojego stylu, a niektórzy pytają, skąd biorę moje ubrania. Po pierwsze, jak już wspominałam, sama szydełkuję swoje topy. Kiedy lecę do Filipin, kupuję tam dużo ubrań, bo są bardzo tanie. A czasem chodzę też do second handów. Zobaczymy i odwiedzimy kilka second handów tutaj w centrum Torunia. Lubię robić zakupy w second handach, bo często znajduję tam wyjątkowe ubrania w przystępnej cenie. Daje to też nową szansę rzeczom, które ktoś już nosił, zamiast je wyrzucać.
Szukanie ubrań w second handzie to jak polowanie na skarby. Nigdy nie wiesz, co ciekawego uda Ci się znaleźć. Zobaczcie, co znalazłam. Za każdym razem, gdy widzę takie topy w sklepie, od razu myślę sobie, ja mogę to zrobić. Nie tylko zrobić, ale zrobić lepiej. Bo mój jest ręcznie robiony, mogę wybrać dowolne kolory i trochę zmienić styl. Czasem patrzę na coś w sklepie i myślę, o, to super, ale mogłoby być lepsze po mojemu. I wtedy powstaje nowy projekt. Kupione w sklepie rzeczy są super, ale gdy sama robię ubranie, mogę dopasować wszystko do swojego stylu i osobowości. Najlepsze w tym jest to, że kiedy ktoś chwali mój top, wiem, że stworzyłam go sama od początku do końca. Znalazłam kolejny top, który wygląda, jakby był zrobiony na szydełku. Właściwie zrobiłam kiedyś sweter z podobnym wzorem. Pokażę Wam teraz zdjęcia. I znowu kolejny. Mogłabym je wszystkie zrobić sama, ale sukienki i spódnice naprawdę zajmują mnóstwo czasu, więc trzeba dobrze wszystko zaplanować. Ale to właśnie w tym cała przyjemność. Mogę stworzyć coś własnego, eksperymentować z kolorami i stylem i cieszyć się efektem końcowym. W samym sercu Torunia znajdziecie kilka świetnych second handów. Trzeba tylko dobrze wypatrywać. A po drodze można cieszyć się spacerem i podziwiać piękne centrum miasta. W second handach często trafiam na ubrania, jakie nie zobaczycie w centrach handlowych. I właśnie to lubię najbardziej. Mogę wyrazić siebie, stworzyć coś niepowtarzalnego i mieć pewność, że nikt nie będzie miał takiej samej stylizacji. A kiedy połączę takie znaleziska z moimi własnoręcznie robionymi topami, mam gwarancję, że mój outfit będzie naprawdę unikalny. Chcę Wam pokazać kilka miejsc w Toruniu, które jeszcze nie pokazywałam w moich poprzednich filmach. Oto słynny, ikoniczny osiołek w toruńskim Starym Mieście.
To jest Filuś. Czeka na swojego właściciela. W pysku trzyma kapelusz, a oko ma utkwione w parasolu, który stoi przy latarni. Naprawdę lubię, że jest dziś tak gorąco, trzydzieści stopni Celsjusa, a może nawet więcej. Niektórzy mogą nie lubić takiej pogody, ale dla mnie to idealne warunki i naprawdę się tym cieszę. Jestem do tego przyzwyczajona. Na Filipinach gorąca pogoda to normalka. Czasem nawet jej nie czujemy, bo jesteśmy do niej <laughs> przyzwyczajeni. Naprawdę lubię klimat w centrum Torunia. Dlatego często tutaj przychodzę i spaceruję, czasem z planem, czasem bez. Zawsze to dla mnie przyjemność. Uwielbiam mieszkać w Toruniu. Od pierwszego momentu, kiedy tu przyjechałam, wiedziałam, że to będzie mój dom w Polsce i cieszę się, że tak jest. Uwielbiam Toruń również za to, że jest tu tak czysto. Spacerując po centrum, widać, że miasto jest dobrze utrzymane i można cieszyć się każdą chwilą na świeżym powietrzu. Wieczorami uwielbiam wychodzić na spacer z moim małym, słodkim chihuahuą. Potem mój chihuahua dołączył do innej małej chihuahua. Wyglądało, jakby mieli poważną naradę. Chodzili w kółko, szczekali i chyba omawiali najważniejsze sprawy świata psów. Super zabawny widok. Dajcie znać w komentarzach, czy macie chihuahua albo jakiego psa posiadacie. Jestem bardzo ciekawa, bo moja rodzina i ja uwielbiamy psy i pomagamy im, gdy możemy. Na Filipinach moi rodzice mają teraz pięć psów. Wcześniej było ich więcej, a część z nich to uratowane zwierzęta. Dziękuję Wam za wspólny czas dzisiaj. Nie mogę się doczekać, żeby spotkać się z Wami w kolejnym vlogu. Nowe filmy pojawiają się w każdy piątek wieczorem. Życzę Wam pięknego dnia.